Dzień dobry, troszkę z opóźnieniem, troszkę czasu minęło już od premiery dodatku, ale musi się pojawić opening preboxa, Chilling Reigna z trzema boosterami. Zapraszam serdecznie do oglądania. W takim razie ja przechodzę do otwierania i coś opowiem o tym dodatku, gdyż już od jakiegoś czasu ten dodatek istnieje, już jest granie w tym dodatku, już wszedł do legalności. Także kilka dobrych kart wchodzi tutaj, szczególnie konie, Shadow Raider i Ice Rider, ale także galariańskie ptaki, galariańskie wersje ptaków z pierwszej generacji. Wszystkie chyba są dobre w jakiś sposób, wszystkie są grane. Także to jest to, co chciałbym najbardziej trafić. Promek, Inteleon, spoko, chociaż po raz drugi by mi się trafił. Ewentualnie, nie wiem, Passimian wydaje się też ok. Dobra. Pudełko standardowo. Promka to Passimian. Ok. Zasady nas nie interesują. Wszystko umiemy, wszystko wiemy. Co by mi się trafiło na turnieju? Standardowo w tym momencie pandemia troszeczkę zelżała, także turnieje prerelease'owe były. Większość miast je sobie dla siebie organizowało. Przy czym no nie te turnieje nie były sankcjonowane przez PTCGO, przez The Pokemon Company. W takim razie nie trzeba było nawet podawać Players ID i tak dalej, chociaż preboxy były wysyłane, także to nie miało jakiegoś większego znaczenia. Passimian jest promką, Fog Crystal, Bruno, Pokekid. O, dostanę linię Gardevoir 332. Spoko, ta Gardi jest fajna. Level Ball, Korrina's Focus, Pokekid, Rapid Strike Energy, no i Diglecie. Tak wygląda mój zestaw. Tu dużego zaskoczenia nie ma. No to teraz 7 boosterów, to co chcieliśmy sprawdzić najbardziej. Ice Calyrex, Shadow Calyrex, Galarian Zapdos, Articuno i Moltres. Otwieramy. Najpierw też preboxa. Jeśli nie widzieliście filmiku z pre, zapraszam, był już. O, nawet udało się bez spoilera kodu, 4 za 2. Proszę bardzo, coś dobrego, Diglecik. No nie do końca dobre, ale niech będzie. Golett, Deerling, Sneasel, Galarian Farfetch'd, Energia Mroczna, Brawly, Celeo. Zobaczymy, czy będą jakieś arty z historią tutaj. Zastanawiające się nad czymś Hatterene i Gardevoir Holo. Kurczę, to by ładnie siadło na ten prebox w takim razie. Jak miałem linię 332 Gardi i Gardi Holo, jeszcze kolejna się trafiła, także 333 Gardi. I like it, grałbym. Grałbym. Kolejny.
Booster z Inkayem na start. Inkay do Malamara, ten deck na Malamarze też jest ciekawy, bardziej fanowski, ale coś tam sobie pogrywa dla zabawy i naprawdę jest ciekawy. Pewnie sobie przetestuję go na jakimś streamie. Path to the Peak, najbardziej chory stadion tego dodatku. Nie będę go komentował szczególnie. No, wyłącza taki nowy power plant po prostu. Jednak skomentuję go szczególnie. Nowy power plant. Wkurza wszystkich, ale też kontruje abilitki. Kara za granie abilitek dla GX-ów, dla kara za granie abilitek GX-ów, V-ek i wielu innych w sumie rzeczy, bo wszystko, co ma ruleboxa, także abilitki prizmów na przykład nie działają. Larvesta, Inki. Może zaraz trafię kartę z ruleboxem, to wam pokażę dokładnie, o co chodzi. Jakby ktoś nie wiedział, po krystale się przydadzą, Celio, Cresselia, ale to by było dobre pre i Sandaconda V. O, i Sandaconda V ma V Rule tutaj napisane. I to jest właśnie to jest właśnie ten rulebox, o którym mowa. Sandaconda V niestety niegrywalna, szczególnie także. Bo tę koszulkę nie umiem otworzyć. Dobra. Sandaconda V niegrywalna, także słabo, ale Cresselia grywalna, także dobrze. Bardziej się cieszę z Cresselii niż z Sandacondy. Widzicie, ostatni booster z prepaka. Ostatnia szansa na Shadow Calyrexa i inne takie. Galarian Farfetch'd. O, ostrze swojego pora. Sobble, Peonia, rękawiczki, Path to the Peak Reverse, nice i Dugtrio. To ładne. Będę miał już komplet tych stadionów, myślę. I będę mógł grać, wkurzać ludzi, jej, nice, to jest to, co chciałem robić. Dobra, boostery zwykłe, klasyczne. Proszę bardzo. Tutaj są odwrotnie kody, także zaspoilerowałem. Ech, ładują te kody tak, że się nie da. Skrobany, Grookey. Tutaj ten Lumbery sobie gnietą. Dobra, niech gniotą. Siebold, Build. O, Melony. To jest dobra karta też do jakichś waterboxów, do Inteleonów. Dokłada kartę, dokłada energię z B, z discardu i dobiera trzy karty. I Beedrill. Coś ten robi? Beedrill. Nokautuje, jak przeciwnik ma specjalną energię, ale czy ja wiem, czy aż tyle specjalnych energii jest grywalnych obecnie, żeby ten Beedrill mógł być nawet takim sneaky, sneaky wariatem? Pewnie nie. Znowu zaspoilerowałem kod i znowu jest biały. Nice, podoba mi się to. Znaczy nie podoba mi się, że spoilerowałem, podoba mi się, że jest biały. Delibird nosi prezenty na święta, których nie ma. Koffing. Taki o. Psychiczna energia. Ledian. Doktor?
Tomaszek i Galarian Slowking V. To jest chyba Alternate Art? Nie, chyba nie. Chyba to jest standardowy art. No spoko, no ale to jest też mało grywalne. Mało szczęścia. Ostatni booster. Trafmy, trafmy konia. Trafmy konia. Tym razem postaram się nie zaspoilerować. Zaspoilerowałem. Jak je wyciągać, żeby je nie zaspoilerować? Poza kadrem pewnie musiałbym to robić. Porygon! Galarian Farfetch'd, Delibird, Koffing, Gastly, Tomaszek, Avery, Single Sky Scroll of Piercing, Snorunt i Abomasnow na dobre zakończenie. Także takie trafy. Sandaconda, Galarian Slowking, Beedrill Holo, Gardevoir Holo i Passimian. No to chyba ten Passimian jest najlepszym trafieniem. To świadczy o jakości tego openingu. Średniawka, ale może na następnym openingu się uda coś lepiej, gdyż następny opening też będzie ciekawy. Zapraszam Was serdecznie na niego. Nic mądrego nie powiedziałem w tym filmie, chociaż może to coś mądrego powiedziałem o dodatku Chilling Reign, który ma 198 kart, bo właśnie to przeczytałem z Galarian Slowkinga. Żegnam się, dzięki bardzo za uwagę, do zobaczenia, bye!